Serwisu samochodowego. <laughs> Znam jakieś, nie wiem, pomocy drogowej, jakieś garaże. I ta, bywa i tak, bywa i tak. Słuchajcie, dzisiaj taka ekspresowo krótka motywacja z powodów oczywistych, jak widać na załączonym obrazku. Słuchajcie, wy się witajcie i tutaj się pokazujcie, a ja już zaczynam tutaj z moim przekazem, bo nie wiem, jak długo będzie mi dane, żeby go tutaj kontynuować. W miarę jak się będziecie pokazywać, to ja was będę przywitywać i uściskiwać. Tak na szybko, słuchajcie, w weekend słyszałam właśnie yy, fragment audycji, której słucham często, w której to yy, osoba yy, prowadząca powiedziała, że taką bardzo ważną rzecz, która mi utkwiła w pamięci, a mianowicie, że często yy, jesteśmy tak zakręceni w naszych sprawach codziennych, w naszych obowiązkach, w takiej bieżączce, że odkładamy na później te rzeczy, które naprawdę dają nam szczęście i które powodują, że tacy czujemy się spełnieni, szczęśliwi i, i które dają takie nam mini szoty szczęścia, nie? I było takie zachęcenie, żeby zastanowić się nad tym, co tobie daje taką chwilę szczęścia w życiu, takie, takie drobne chwile szczęścia, żeby tych nie odkładać na później. E, I powiem wam szczerze, przywitujcie się, widzę was tutaj, widzę, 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 że jesteście. E, I powiem wam, że dało mi to bardzo do myślenia. I przez ten weekend przyglądałam się tak bardzo, bardzo mocno temu, co faktycznie sprawia, że ja czuję szczęście, że czuję się taka yy, po prostu wewnętrznie spójna, zadowolona, szczęśliwa. Yy, bo wiecie, jak już tak się człowiek zorientuje, to wtedy może z łatwością yy, robić w pierwszej kolejności właśnie to, co jest najważniejsze. I co nam takie szczęście daje. I tym sposobem można z łatwością podwyższyć swój ogólny poziom szczęścia i zadowolenia. Co to takiego było, to wam za chwileczkę powiem, jak tylko się z wami przywitam. A przywituję się z, uwaga, w kolejności z Michałem Panczyk, z Bogusią Mrowiec, z Waldemarem. Eee, widzę, że Reading pochmurny. Andrzej Różański, dzień dobry, w Płocku sześć stopni wiecznie, Waldek Krótki, Gdynia dziesięć stopni, mocno wieje i pada deszcz. E, u nas jest też ciepło. E, słuchajcie, dziesięć stopni, a ma być jeszcze cieplej. Ja patrzę na zewnątrz sobie, jestem w takim oto kardiganie.
Przed chwileczką byłam tutaj w, w biurze, w kantorku i słuchajcie, było radio puszczone i tam wszyscy narzekali na straszne wiatry. U nas tak strasznie nie wieje, ale wiecie co, wczoraj było na tyle zimno, że sypał śnieg, takie wielkie kawały. Słuchajcie, dzieci to tak się cieszyły, mówiły, że są w tym, w kuli śnieżnej i że anioły biją się poduchami i że będzie draka, <laughs> bo Bóg nie będzie miał na czym spać. E, także taka była wczoraj piękna śnieżyca, a dzisiaj już plus dziesięć. No i leje, taki dzień, jak widać, no, w załączniku. E, dajcie znać, czy u was popadało, jak tam u was te święta się szykują. E, mocno deszczowe czy mocno śnieżne, co? Jestem ciekawa. E, słuchajcie, no tak, e, czas przedświąteczny. E, nie chcę zwolnić świat, jeszcze bardziej przyspiesza. No i w tym kontekście takiego, wiecie, yy, w kontekście tego wszystkiego, co się dzieje, yy, co tak naparza, yy, w kontekście tych wszystkich zawirowań życiowych, zakupowych, świątecznych i tak dalej. Yy, w ten weekend przyjrzałam się temu, co faktycznie sprawia, że czuję się szczęśliwa. I wiecie, to są naprawdę pojedyncze, bardzo konkretne rzeczy. Ja yy, uwielbiam być z moimi dziewczynami. Ta relacja daje mi olbrzymią radość, olbrzymie spełnienie. No i zaczęłam w to, w ogóle w to iść i przestałam odkładać na później ten czas spędzony z dzieciakami. Zaczęłam je angażować w różne rzeczy, ale tak jeden na jeden, nie że wszyscy razem na hura, tylko z każdą z osobna. I powiem wam, że jestem po tym weekendzie tak natankowana w ogóle taką, taką właśnie miłością, że to jest dla mnie niesamowite, że tak niewiele wystarczy. Że zdać sobie sprawę z tego, że to są te rzeczy, które powodują, że czuję się szczęśliwa i po prostu nie odkładać ich na później. Ym... Wiecie, że to tyle? Zastanowić się nad tym, co powoduje, że czujesz się szczęśliwy i po prostu nie odkładać tego na później. Zastanowić się nad tym, co powoduje, że czujesz w sercu pokój, spokój, radość i, i takie wyciszenie i, i, i starać się to robić właśnie. To jest bardzo ciekawe, że nie ma człowiek czasu na nic, ale wystarczy odpowiednia perspektywa. Słuchajcie, sytuację wam opowiem. No przecież musi być jakaś anegdota, bo bez tego to nie będzie porannej motywacji. Poszłam w sobotę wieczorem do Biedronki z moimi dziećmi i dodatkowo jeszcze miałam jedno dziecko ze sobą w wieku lat siedmiu. No i w tej Biedronce te dzieci, wiecie, a Tam wszystko, one chcą wszystko kupić, one chcą wszystko oglądać. Oj, rozpraszają się, bodźców milion, trylion, ludu, wiadomo. I wiecie, pakuję te zakupy i tutaj tylko odejdź tu, chodź tu, przybliż tu i tylko tymi dziećmi, żeby tak, żeby ktoś nie wjechał w nie wózkiem, żeby, żeby się spakować, żeby kupić tylko to, co faktycznie chciałam kupić. E, i, I to jest niesamowite. Słuchajcie, ten kasjer do mnie mówi, współczuję pani. Naprawdę pani współczuję. I ja sobie myślę, pan mi współczuje, bo to, co dla pana wygląda na zewnątrz tutaj jako jeden wielki chaos, byłoby dla każdego człowieka postronnego po prostu źródłem tylko i wyłącznie stresu. A y, ja w tym chaosie się odnajduję, dla mnie to jest chaos kontrolowany i nawet i z tego, słuchajcie, mam frajdę, że w tej Biedronce byłyśmy e, i że y, zrobiłyśmy te zakupy wspólnie. Dzieci kupiły sobie tam jakieś klocki z pieniążków, które dostały na święta od dziadka i potem cały wieczór budowały. I wiecie, y, naprawdę y, to, co dla kogoś innego może się wydawać y, nie do ogarnięcia, coś dla kogo, do kogoś innego postronnego może się wydawać źródłem stresu, dla ciebie po prostu może być źródłem frajdy i, i to też jest okej. Słuchajcie, życzę nam wszystkim takiego zatrzymania się na chwilę i takiego wglądu po prostu w siebie, takiego weź na chwilę, przyjrzyj się sobie, zobacz, co ci sprawia frajdę, co ci daje radość, co ci daje pokój, spokój, wyciszenie i w to idź, a wszystko inne naprawdę jest sprawą yy, no, no drugorzędną, nie? Yy, moje anioły. Yy, pozytywnej, uśmiechniętej sekty, jak najbardziej. Słuchajcie, mogę być pozytywnym, yy, mogę być hersztem pozytywnej sekty. Jeżeli yy, już miałabym być jakimś liderem, słuchajcie, czegoś, to niech to będzie lider sekty pozytywnego myślenia. <laughs> Czerpania radości z życia i, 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 yy, no, i miania się w tym życiu jak najlepiej. Super, bomba. Do tego jeszcze, do tego jeszcze nie grali, ale dobrze, że zagrali. To mi humor poprawiło. No, moje anioły. Życzę Ci, aby dzisiejszy dzień stał się najcudowniejszym dniem Twojego życia, bo tylko Ty jesteś w stanie go takim uczynić przez to, jakie działania podejmujesz, przez to, na czym się skupiasz oraz przez to, na ile potrafisz znaleźć takie drobne chwile w Twoim życiu, które dają Ci radość, umieć je rozpoznać i, i nie odkładać ich na później. E, moje anioły. E, wyściskuję Was e, bardzo serdecznie, poniedziałkowo. E, I widzimy się już jutro w tym samym miejscu, o tej samej porze, a ja życzę Ci cudownego poranka, cudownego dnia i cudownego życia. Do zobaczenia.